No i witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zgodnie z zapowiedzią wracam tutaj do tego pięknego sadu, gdzie tak się fajnie chodzi. Zobaczcie, jakie otwarte przestrzenie są. Dzisiaj nie jestem sam, ale nie chcę się tutaj moja narzeczona pokazać. Ale myślę, że dzięki temu będą też fajniejsze ujęcia. No i ja będę mieć w końcu towarzystwo na wykopkach. No dobra, nie będę już przedłużać. Widzimy się przy pierwszym dołku. Zapraszam, zachęcam do subskrybowania kanału. Łapka w górę, komentarze mile widziane. Bardzo Wam za to dziękuję. No i zobaczymy, co wyjdzie z pierwszego dołka. Zaczynamy od pięknego sygnału 66, ale tylko taki jakiś kapselek czy coś. Nic ciekawego. Lecimy dalej. Dzisiaj mamy bardzo dużo czasu na wykopki, także korzystam. Piękna pogoda, elegancko będzie się chodzić. Lecimy. No i mamy sygnał pierwszy. Sygnał ładny, jak widzicie. I mamy tutaj pierwszą monetkę i to nie będzie boratynka, a będzie coś innego chyba, bo widzę już taki specyficzny rancik. Tylko co to może być? Tutaj w kiepskim stanie wychodzą te monety, ale... Nie no, może i być boratynka. Tak mi się w pierwszej chwili zdawało. Spróbuję to oczyścić i włączę wam się jeszcze raz. No niestety, no tak jak widzicie, stan jest agonalny tej monety. Tutaj te miedziaki będą wychodzić naprawdę kiepskie na tym polu przez lata użytkowania pola, użyźniania i różnych nawozów. No ale trudno się mówi, jest moneta, nie wszystkie na pewno w takim stanie będą wychodzić, także dobry prognostyk na dalszą część poszukiwań. Oglądajcie do końca, a my lecimy dalej. Jesteśmy bliżej zabudowań, sporo sygnałów, jest naprawdę co kopać, ale póki co bez ciekawszych rzeczy, ale lecimy cały czas do przodu. O, tam sobie moja tupta. A teraz jakiś taki kawałek łyżki albo widelca, jakiś tam sztuciec z taką puncą tutaj chyba, o taki dołek widać, że to chyba jakaś była taka dosyć nietypowa punca. Lecimy dalej. No i mamy tutaj coś, widzicie? Taki był sygnał. Elegancki, równiutki sygnał, taki jak lubimy na Simplexie. Jest moniak. Jest jakiś moniaczek, chyba trochę większy niż boratynka. Taki trochę niekształtny. Ale zaraz spróbuję to oczyścić. Choć przeczuwam, że będzie takie z poprzednią monetą, bardzo nieczytelna, ale może, kto wie, zobaczymy. No i raczej wy tego nie widzicie, ja to na żywo delikatnie jakieś tam zarysy widzę i to będzie prawdopodobnie no na 99% boratynka. Widziałem ten długi, duży nohal.
No nic, no jest druga moneta i mam nadzieję, że jeszcze coś się znajdzie. O, widzicie, tutaj są jakieś takie pozostałości tych liter po obwodzie, ale bardzo kiepskie stany są tutaj tych miedziaków. No niestety, trudno się mówi. Takie uroki pola. Lecimy dalej. A tym razem taka kuleczka ołowiana. Coraz lepiej się rozkręca temat. W końcu, nareszcie, po jakiejś godzinie, półtorej godzinie chodzenia. Lecimy dalej. No i jest! Rozkręciło się na dobre. Widzicie to tam. Piękny sygnał. A ono tutaj wygląda jak te, zapomniałem jak one się nazywają, te angielskie monety. <laughs> Taka kanciasta, ale ona po prostu jest tak zjedzona. No dramat po prostu, dramat. To będzie pewnie międzywojnie, jakieś 10 groszy. One tak są zjechane zawsze. Przynajmniej no mi się tak trafiają. Albo może fenol, który jest tutaj rzadkością, ale no jest moneta, ale kurde, no ogryzek, po prostu ogryzek. Chyba gorszej monety nigdy nie znalazłem. Ale liczy się. <laughs> Lecimy dalej. Tak się jeszcze przyjrzałem, rzeczywiście jest tutaj jedyneczka, także jest fenol Adolfinio, jedyneczka. No kurde, szkoda, no ja to tak poluję na te fenole, bo u mnie to jest naprawdę sprawa bardzo rzadka. I taki fenol by mnie ucieszył, no ale niekoniecznie w takim stanie. No ale trudno, nic się na to nie poradzi, no taka ziemia tutaj obficie nasycona widocznie chemią i zjadły te monety. Trudno, lecimy dalej. No i mamy kolejną, jest tutaj monetka jakaś większa. Sami widzicie jaki sygnał. Nie spodziewałem się zbytnio monety, no ale jest. Także się cieszę bardzo. Jest to PRL. Miedziany, ale jaki zachowany fajnie. 49 oczywiście, 20 groszy. 20 groszy miedziane. Ładny stan, naprawdę fajna. No akurat taki PRL to nieco, nieco bardziej cieszy. No i jest kolejna moneta, także zaczyna, już się robi naprawdę fajnie. A jeszcze sporo, sporo przed nami. Także oglądajcie dalej, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i do następnego dołeczka. Kolejny dołeczek i tylko taka blaszka. No i mamy kolejną. Sygnał widzicie, ale <laughs> nie wiem, czy taki stan. No po prostu, no nie wiem jak to skomentować. Ta moneta to wygląda bardziej jak jakiś trybik czy coś takiego. Ale widać orzełka po środku. Jest to oczywiście PRL i będzie to pewnie jakieś no 10 groszy pewnie.
Tak, 10 chyba, albo 5. No nie wiem. W każdym razie no jest moneta, ale naprawdę arcy okropnym stanie. Na samym wierzchu leżała, jak widzicie, na dołka nie ma. No ale jest, liczy się. Także dzisiaj jakoś tak bardzo w ilość zaczyna iść, ale szkoda, że nie w jakość. Trudno, lecimy dalej, jeszcze na pewno sporo wykopiemy. A teraz spójrzcie na to, no tego po prostu się nie dało ominąć. Od razu jak tylko podwadziłem tę ziemię, to zauważyłem tę wielką monetę. Raczej monetę i myślę, że to jest kopiejka, bo biło pięknie 91, 92, a zazwyczaj znajdowałem z takim sygnałem kopiejki. I jest wielka, gruba moneta, więc i kopiejki się spodziewam i chyba to będzie kopiejka. Tak jest. Będzie kopieja. A raczej dwie kopiejki. No może nawet będzie coś tam widać. Mam taką nadzieję. Postaram się to delikatnie oczyścić i wam się włączę. No i pięknie, no zobaczcie jak ładnie widać. No ładnie, no <laughs> może przesadziłem, ale widać dwie kopiejki. No niestety, no w tak kiepskich warunkach patyna taka ładna zieloniutka się nie uchowa. No to jest po prostu niemożliwe. Nawet jeśli bym tylko i wyłącznie wodą delikatnie gołymi palcami to obmył, to i tak by ta patyna zeszła. Także ona będzie widoczna, tylko że będzie po prostu no cała ruda, tak? Niestety, ale jest fajna moneta, naprawdę taka kopiejka cieszy, wielki moniak. Także fajny strzał, kolejna moneta i jestem naprawdę zadowolony, a przede mną jeszcze około no, 2 godziny chodzenia. Także dzieje się naprawdę sporo. Trochę musiałem jednak zejść z tego śmietnika, no nie dało się, no, musiałbym po prostu wbijać łopatę co 10 cm. Także no to nie jest na dziś. Ale kiedyś takie miejsce na pewno zrobię, bo zawsze tak robię, że pod koniec czyszczę takie miejsca do zera, ile tylko dam radę. Dobra, nie rozgaduję się, nie tracę czasu, lecimy dalej. No i jest krągłość, ale tym razem to nie jest moneta, a guzik. <clears throat> Jeszcze guzika brakowało, no i mamy guziczek. O kurde, ale mnie drażni to, że one są takie tutaj pozjadane, te monety, te w ogóle wszystkie fanty. No ale spróbuję coś z tego wykombinować i mam nadzieję, że wam pokażę i powiem, co to jest. No i coś tam widać, jest oczywiście orzełek, ale chyba bez korony, więc to będzie pewnie PRL. No i on jest tak zjedzony, że nawet ten rant tutaj, ta wódka, widzicie, zostało połowę, bo reszta po prostu no, rozpadło się już. No ale trudno, jest guziczek, jest orzełek, także fajnie. Fajnie, naprawdę fajnie, lecimy dalej.
A takie widoki bardzo lubię. Bryłka. A w bryłce sygnał, a w bryłce moniak. Zgięty co prawda moniak, ale moniak. I znowu jakiś miedziak. Pewnie w krytycznym stanie agonalnym. No ale zobaczymy, co da się z tego zrobić. No raczej niewiele da się zrobić. Przynajmniej tutaj na wykopkach, ale i nawet ołówkami. No po prostu nie ma z czego rzeźbić tej monety. Szkoda, szkoda naprawdę, ale no nic, no zobaczycie w razie czego to tutaj z boku, jeśli uda mi się w ogóle coś tam odczytać, coś tam doczyścić. Ale jest kolejny moniak, sypie naprawdę fajnie, także lecimy z tym dalej. A przed chwilą tętno przyspieszyło, jak mi tak fajnie to z ziemi delikatnie, o, tak ręcikiem zabłyszczało, ale no od razu się szczaiłem, że coś jest nie tak, no i to po prostu jakieś dziadostwo, jakiegoś braloczka czy czegoś. No ale przez chwilę ciepło było. Także takie sytuacje też się zdarzają, a my lecimy dalej. I będę się kierować już tylko w tamtym właśnie kierunku, bo tam będę już kończyć i się zwijać do domu, ale to jeszcze spory kawał przede mną. Lecimy. Tak sobie leży i tak czeka, aż ktoś ją w końcu znajdzie. No i mogę jej powiedzieć dzień dobry. Mam monetę. Co to będzie za moniak? Kolejny jakiś wycieruch pewnie. Spróbujemy, zobaczymy, może coś jednak odkryje się. Może to teraz zauważycie. Po lewej stronie takie napisy. To będzie boratynka oczywiście. Kolejna moneta, jest boratynka. Chciała wyjść i wyszła. Jest uratowana. I chociaż tyle się z niej ostało. Lecimy dalej. Fajny jest klimat, cichutko. Piękny zachód. Super pogoda, nie za ciepło. Nie wieje już. No po prostu bajka. Taki klimat na wykopki. Nic, tylko po prostu chodzić i chodzić. Lecimy dalej. I to jest właśnie wytuptane. Piękny sygnał. I coś czuję, że to będzie naprawdę ciekawa moneta. Nie wygląda to na PRL, a wygląda na coś znacznie, znacznie ciekawszego. Tylko kurde, szkoda, że w takim stanie. Ale cieniutka. Normalnie kartka papieru. Ale kurde, co to jest za moneta? Dobra, muszę z tą to będę <laughs> jeszcze bardziej ostrożny niż zwykle. Także dajcie mi chwilę i zaraz się do was włączam z powrotem.
No i słuchajcie, dogram tutaj kawałek do tego filmu, żeby wam wytłumaczyć, co to jest. Jest to niesamowity strzał. Na ziemi świętokrzyskiej znalazłem pruską monetę. Jest to 1 grosz, 24. część talara Fryderyka Wilhelma. Także to są Prusy, to jest rok prawdopodobnie 1619. Jak widzicie, ona jest ogólnie srebrna, choć tak naprawdę więcej jest w niej miedzi niż srebra i to widać na pierwszy rzut oka. Co mnie właśnie zmyliło, myślałem, że to jest jakaś miedziana moneta, a jest tak jakby srebrna. No ale do czego zmierzam? Jest to albo końcówka emisji. Tutaj pozdrawiam Piotra, dziękuję za identyfikację i albo to jest końcówka emisji, wtedy trwały wojny, więc tej miedzi dawali dużo, dużo więcej niż srebra. No i tak to niestety wygląda, ale fajnie, że udało się w ogóle zachować ją jakoś. I wyszła, no tak jak zobaczycie zaraz tutaj na zdjęciu obok, dokładnie z bliska jak ona wygląda, a wygląda naprawdę całkiem, całkiem nieźle, jeśli się zrobi dobre zbliżenie. Także mega strzał. No i jak tu kończyć, jak tu takie kółka wyskakują. Piękny był sygnał, taki jak widzicie. I takie wielkie kółko mi wyskoczyło. Oczywiście to nie jest moneta, ale co to jest? Czy to będzie guzik? Guzik! Ale jaki wielki! No jeszcze tak dużego guzika nie znalazłem. Ogólnie to nie mam szczęścia jakoś do tych guzików. Mało ich znajduję. Łóżko jest, elegancko. Wielki taki guzik. No dobra, spróbuję to oczyścić lekko i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W miarę udało mi się go doczyścić, ale nic na nim nie widzę, kompletnie nic, ani tutaj, ani tutaj. Żadnych sygnatur, nic a nic, dosłownie goły guzik. Ale wielki, no tak jak widzicie. Fajny guzik, całym łóżkiem, nie pozaginany, ni nic. Także fajna znajdka, też mnie cieszy oczywiście. Ale to chyba będzie po prostu jakiś tam zwykły guziczek, który mnie cieszy. Jest kolejnym dzisiaj fantem, naprawdę dzisiaj posypało i to na bogato. Fajne znajdki, jedyne do czego można się przyczepić to stan tych wszystkich monet. No ale no cóż, nic się na to nie poradzi. Gdyby jeszcze poleżały jakiś czas, no to by nic z nich nie zostało, a tak to chociaż jest tyle co widać. Dobra, lecę jeszcze, może coś wykopię, jak nie to zaraz kończę. No dobra, moi kochani, bo mnie tu zaraz zjedzą te komary. Wyszło naprawdę wiele, wiele dzisiaj fantów, sporo monet. Naprawdę to były mega wykopki. 4 godziny na wykopkach, równo 4, nawet nie licząc małych tych przerw.
Dawno mi tak nie posypało tymi monetami. Także miejscówka naprawdę, tak jak mówiłem, przyjdę tu na kilka godzin bitych i natrzepałem sporo tych monet, także... A nie zrobiłem, no ileś ja tutaj zrobiłem, może 10% tego sadu. Także jest bardzo obiecujący, a żniwa już są i dochodzą mi kolejne miejsca i <laughs> tylko jedyne, czego mi teraz będzie brakować, to czasu na to wszystko, żeby przechodzić na spokojnie. Ale akurat sad mi nie ucieknie, więc następne odcinki już będą z moich ulubionych pól, na których na pewno wiele, wiele fantów jest. Jestem tego pewny. Także dzisiaj wyszło tyle. Tak jak tu widzicie. Dużo monet. Zresztą widzieliście to na filmie, jeśli dalej to oglądacie. Jeśli Wam się podobał ten film, mam nadzieję, że subskrybujecie ten kanał. Jeśli nie, to właśnie to zrobicie. Dacie łapkę w górę, napiszecie jakiś komentarz dla zasięgu. Będę Wam bardzo za to wdzięczny i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.